Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was paczkę, którą dostałam dopiero co, wpadła w moje rączki, jest jeszcze nie za dobrze rozpakowana. Przyszła w, jak ja się to śmieję zawsze, w papierze śmieciowym, <laughs> bo jest taki stary i zawsze śmierdzi śmieciami. No ale trudno, takie są właśnie opakowania chińskie, czy tam, znaczy japońskie chyba nie, ale koreańskie czy inne takie. Kupiłam sporo blaszek na zagranicznym sklepie, który się nazywa AliExpress, tak? I to jest takie nasze Allegro, ale są tam ceny hurtowe, można powiedzieć, i prawie zawsze trzeba kupować w setach, czyli przynajmniej parę sztuk. No i ja się zdecydowałam na 12 blaszek i zobaczymy, jakie one będą jakości. Trochę się obawiam, bo to jest jednak mimo wszystko nie to, co Born Pretty Store na przykład proponuje, także zobaczymy na żywo. Ja myślę, że będę w stanie mniej więcej ocenić, jaka to jest jakość z tego, co już widzę, to nie będzie za dobrze, no ale trudno. Wzory były całkiem ciekawe. Szykuje mi się jeszcze jeden haul stampowy, czyli stemplowy. W taką folię bąbelkową było to opakowane. Będzie tam trochę więcej blaszek, będzie ich chyba 36, jeśli dobrze pamiętam, także dosyć sporo. Plus do tego jeszcze zamówiłam nowy stempel, bo takiego jeszcze nie próbowałam. A propos tego, też macie tak, że czasem was oko swędzi i trzeba tak sobie wyrwać brew, tak brew, bo tu są brwi, rzęsę. Bardzo często tak mam, że coś mnie tam, wystarczy, że coś poczuję i muszę od razu podrapać się po oku. Dobra, przejdźmy do rzeczy, bo tak gadu gadu, a my tutaj nic nie wiemy. Chodzi w woreczku strunowym. Powiem szczerze, że jak na 12 blaszek opakowanych w taką folijkę i wsadzonych do takiej folijki, nie wiem na ile to jest bezpieczne, ale widzę, że blaszki są w całości i nic się z nimi nie stało po drodze, także myślę, że spoko. O Boże, jakie to jest piękne. Dobra, pojedziemy wszystkie po kolei. Na początku numerki, czyli od 0 do 9. O, i jakieś gwiazdki, tutaj jest serduszko, coś takiego. A później mamy wszystkie litery po kolei, z tych blaszek mam dwie. Tu jest, zdaje się, że do, jeśli dobrze widzę, N. Jest też wykrzyknik. A tutaj mamy do W.
Dalej mamy hicior z Born Pretty Store, który widziałam, że był wyprzedany bardzo szybko. I bardzo chciałam mieć tą blaszkę, ale po pierwsze jej cena 3 dolary to jest dla mnie trochę za dużo jak za blaszkę takich rozmiarów, bo za tyle samo w tej chwili od Promoto można kupić te już duże takie. A propos, nie za bardzo polecam te duże blaszki od Promoto, więc uważajcie na nie, bo one niestety nie zawsze mają dobrą jakość. Możecie zobaczyć, albo już wiem, podlinkuję Wam. Dwie, zdaje się, recenzje z użycia tej blaszki robiłam i jedna wyszła świetnie, druga wyszła średnio, ale to dlatego, że nie chwaląc się, ja mam jednak jakieś tam doświadczenie z blaszkami, więc podejrzewam, że osoba, która zaczynałaby od Promoto, miałaby z tym problem, żeby ogarnąć trochę tą blaszkę. Dobra, dalej mamy przepiękny wzór to jest jak konat trochę mi przypomina. Te liście tu, to jest to, co mnie do niej przywiodło. No i ta koronka, ja mi tak nie robiła koniecznie, tylko tak bardziej pod kątem. Zobaczymy, mam na tyle krótkie paznokcie, że mi się zmieści ze spokojem razem z tą kokardką, którą tutaj widzicie. No, też mi się bardzo podoba. Tutaj się zachęciłam tym wzorkiem w te kółeczka. Wiem, że teraz na tej blaszce nowej od B, jeżeli nie znacie dziewczyny, to Wam podlinkuję jej sklep. Są podobne wzory geometryczne. No, może być nieciekawie, bo widzę, że są słabo wyżłobione te wzorki, mało dokładnie. Tu jest blaszka, na której się trochę zawiodłam teraz, jak tak na nią patrzę, ponieważ wydawało mi się, że wzory będą większe. Niby na wskazujący chyba mi się zmieści, ale na kciuk to ja nie wiem, chyba na dwa razy bym musiała robić te wzory. Zobaczcie, porównajcie sobie do tego wzorka, który tutaj jest. Zobaczcie, jaki on jest gigantyczny, a ten jaki jest mały w porównaniu do niego. No, praktycznie dwa razy ten bym powiedziała chyba. No, prawie że. Może zróbmy w ten sposób, że ja je zmierzę centymetrowo i podam Wam na blogu informacje dokładne, która blaszka jaki ma rozmiar. No tu jest przepięknie, czyli genial gwiazdki. Nie wiem, czy widzicie, że to są gwiazdki.
W każdym razie bosko, takie gradientowe trochę, one mi się wydaje, że będą dobre do gradientu takiego neonowego. Oj, już to widzę. <laughs> Zaraz to zrobię chyba sobie. No i na koniec dwie blaszki z takimi pochylonymi trochę literkami. Na blaszki z literkami to ja się już szykowałam, nie pamiętam od kiedy. O, i tu widzę, że jest piękny napis I am happy, a tutaj jest love you. Myślę, że w związku z tamtymi blaszkami nie z Promoto, tylko z BPS będą świetnie pasować. No i teraz, jeśli chodzi o ilość, policzę jeszcze raz, czy to jest na pewno 12, bo nie pamiętam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nie, to jest 10 i za 10 blaszek z tego sklepu płaciłam 15 zł w przeliczeniu już na polskie. I teraz dojdźmy do sedna tego sklepu AliExpress. To jest tak, że on niestety jest sklepem zagranicznym typowo dla zagranicznych kupców, czyli jeżeli nie masz karty kredytowej, którą możesz płacić przez ten portal, to niestety sobie nic nie kupisz, bo tam są jakieś przelewy z zagranicznych tam banków, coś, jakieś takie abstrakcje totalne. Zdaje się, że od 25 dolarów, jeśli dobrze pamiętam, możesz kupić przelewem bankowym, ale ten przelew bankowy ich i nasz, one wyglądają zupełnie inaczej, więc ja kompletnie nie wiem, jak mam to tam ogarnąć. Teoretycznie możecie założyć sobie Ali Wallet, którego ja nie założyłam, więc nie mam pojęcia, jak to się robi. Poprosiłam po prostu koleżankę, która miała kartę kredytową, żeby mi to opłaciła, jej później po prostu oddam złotówki i tyle. I taki jest minus tego sklepu. Natomiast z tego, co widzę, podejrzewam, że jakość tej płytki, którą konkretnie widziałam w Born Pretty Store, to jest pewnie dokładnie ta sama płytka, czyli te kwiaty wiśni i ten pamperek taki śmieszny, chodzący smutno ten tutaj. To jest, podejrzewam, że M66 się nazywa ta płytka. Podejrzewam, że to jest dokładnie to samo co w BPS, nie wiem na pewno, bo nie mam jej. Natomiast ten tutaj kwiatek bambusowy, co jest z boku, to już wiem, że za chwilę go użyję do czego?
U mnie w pracy jest taka roleta i ta roleta zasłania okno i ona wygląda genialnie, bo tam jest połączenie takiego zmrożonego szkła z przeźroczystym, więc do tego właśnie chcę to zrobić. Chcę sobie zrobić matowe paznokcie i na tym błyszczący ten właśnie wzór. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I aha, i chcę jeszcze otworzyć. No i jak zwykle jest ze mną kociołek. Właśnie przyszedł. Kociołek, się chcesz pokazać wszystkim? Chodź. Szczególne pozdrowienia dla Weroniki! Grumpy Cat! Hello, Weronika! Tak. Dobra. Otworzę Wam. Każda ta płytka przychodzi. Jak ja nienawidzę, jak to ktoś mówi, przychodzi. Jest w takim fajnym celofaniku. Oczywiście zużycie plastiku plus 12. Made in China oczywiście. Jak żeby inaczej. Oczywiście jest niebieski film, który trzeba zdrapać, co idzie dosyć prosto. Tada! No i myślę, że test tych blaszek zrobię wkrótce. Wkrótce zrobię go na żywo pewnie. I zobaczycie, jak wyglądają te blaszki w użyciu. Z tego co widzę, ta jest całkiem niezła. Zobaczymy, jak będzie ta tutaj, ten wzór. Ciekawa jestem, jak się będzie sprawował. Podejrzewam, że ta może być słaba, bo jest tak wyżłobiona trochę gorzej niż ta, którą trzymam właśnie w ręce. Widać, że jakość tutaj żłobienia jest nieco lepsza niż tutaj, natomiast seria jest wszystko to sama. Ta sama. Płytki dokładne, które ja mam, to Wam wypiszę na dole, jak po kolei je pokazywałam, bo nie wiem, czy po kolei one były. No i zobaczymy, tak, jak się będą sprawowały. Jak na razie planuje mi się dosyć spora seria na temat stemplowania, ponieważ kupiłam sobie tych blaszek prawie 50, więc jest czym stemplować. Podejrzewam, że przynajmniej cały wrzesień, przynajmniej część października będę tylko stemplować i nic innego na paznokciach nie robić, więc niestety bardzo mi przykro, ale to jest właśnie ten sposób zdobienia, który teraz będzie gościł u mnie na paznokciach, plus ewentualnie, tak jak mam dzisiaj, może jakiś paznokieć jeden z brokatowym topem albo dwa, bo mam ich tyle, że muszę zacząć je używać w końcu.
No i to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Jeżeli macie pytania na temat zakupów w Chinach i innych takich przesyłek, to ja jestem teraz na bieżąco, więc znam się trochę na tym. Więc pytajcie śmiało i dajcie mi koniecznie znać, którą blaszkę chcielibyście zobaczyć, czy chciałybyście zobaczyć na blogu, w zdjęciach albo w filmie może nawet. Także do zobaczenia następnym razem. Cześć!